Cześć, mam na imię Martyna i witam Cię serdecznie na filmiku pogadankowym. Dziś pogadamy sobie o wałkach do jogi, czyli o bolsterach. Zapraszam. Postanowiłam nagrać dla Ciebie ten filmik i opowiedzieć Ci troszeczkę o tym akcesorium do jogi, jakim jest wałek, ponieważ często dostaję pytania, o co chodzi z tym wałkiem, co mogę z nim zrobić, albo mam taki wałek w domu, ale totalnie nie wiem, jak go używać. Wałek do jogi jest czymś fantastycznym i możesz go wykorzystywać dwojako, jako formę pomocy w praktyce, w pozycjach, w których potrzebujesz dodatkowego wsparcia, podparcia, podwyższenia, kiedy brakuje Ci przestrzeni, ale też cudownie pełnią funkcję relaksacyjną, pomagają nam się rozluźnić i dodatkowo odprężyć nasze ciało. Ja mam przy sobie dwa wałki, duży i mały, i zwykle w takich rozmiarach one są dostępne na rynku. Właśnie w dużym i w troszeczkę mniejszym. Pokażę Ci za chwileczkę, do czego używać jaki rozmiar. Ja mam wałeczki z wypełnieniem naturalnym i ja mam wałki z łuską gryki. Bardzo je sobie chwalę. Głównie dlatego, że dzięki naturalnemu wypełnieniu bardzo fajnie dopasowują się do kształtu mojego ciała. Tak jak odłożę głowę czy lędźwie, dopasowują się idealnie do mojego ciała, pozwalając mi na jeszcze większą relaksację i na głębsze rozluźnienie. Na rynku znajdziesz wiele różnych wałków. Ważne, żeby dopasować go do swoich potrzeb. Zacznijmy od takiej funkcji relaksacyjnej naszego wałka. Wałek możesz odłożyć sobie w pozycjach leżących przede wszystkim, ale również siedzących, co też Ci zaraz pokażę, aby rozluźnić ciało. Rozmiar, którego użyjesz do tego rozluźnienia, zależy wyłącznie od Ciebie i od Twoich potrzeb. Możesz wykorzystać zarówno duży, jak i mały wałek. Ja zaprezentuję Ci, jak użyć małego wałka do relaksacji. Odkładam go sobie na macie, odkładam głowę, tak aby było mi wygodnie i możesz wałek wykorzystać w pozycji śawasana, jeżeli potrzebujesz dodatkowego wsparcia pod głową, ale również w pozycjach leżących, w których czujesz, że Twój kręgosłup szyjny Cię boli i potrzebujesz, aby Twoja głowa była wyżej. I mogą być to na przykład skręty, w których Twoja głowa jest delikatnie wyżej, jeżeli czujesz, że tego potrzebujesz. Możesz również odłożyć wałek pod kolana w relaksacji. Dzięki temu Twoje lędźwie będą bardziej rozluźnione, dolne plecy docisną się do maty. I jeżeli odczuwasz dyskomforty właśnie w tej okolicy, to na pewno pomoże Ci to zredukować napięcia. Również możesz użyć tutaj do tego dużego wałka. Jest to bardzo fajna forma właśnie odpoczynku z wałkiem. Wałek możesz wykorzystywać również w praktyce odpoczynkowej. Wykonując różne pozycje, wykorzystując wałek, wchodzisz w nie troszeczkę płycej, pozwalając, aby Twoje ciało odpoczęło. I na przykład taką pozycją jest odpoczynkowa pozycja ryby, gdzie umieszczam wałek za plecami, odkładam kręgosłup wzdłuż wałka i jeżeli mam mały wałek, to odkładam głowę na macie. Nogi pozostaw tak jak lubisz, mogą być ugięte, mogą być proste. Ale jeżeli czujesz dyskomfort w odcinku szyjnym, możesz odłożyć sobie tutaj poduszkę bądź klocek do jogi, jeżeli masz tylko mały wałek. Jeżeli masz również duży wałek i nie lubisz, kiedy Twoja głowa tak bardzo się odchyla, wówczas odkładasz sobie za plecami duży wałek i schodzisz kręgosłupem po wałku, odkładając głowę wówczas na wałku. I są to pozycje bardzo, bardzo relaksujące, w których Twoje ciało bardzo odpoczywa. Oprócz takich sytuacji wałek możesz wykorzystać sobie w pozycjach odpoczynkowych, na przykład w szerokim siadzie i w skłonie. Możesz przejść do siadu i wziąć wałek, postawić przed sobą i odłożyć na nim czoło. Jeżeli mały wałek jest zbyt niski, możesz wziąć również duży wałek, odłożyć na nim czoło, objąć go i pozostać w takiej wersji siadu. Wałki w skrętach możemy wykorzystywać, wkładając je, opierając na nich albo kolana. Zaprezentuję Ci skręt, tak aby były wyżej i aby skręt był łagodniejszy, lub na przykład odkładając wałek między kolana. I jest to też bardzo przyjemne. Możesz przytrzymać kolana dłonią Jest to taka łagodna forma skrętu, w której nasze ciało odpoczywa. Ale wałki do jogi to nie tylko relaksacja. Możesz zastąpić je sobie na przykład klockiem do jogi w niektórych sytuacjach, w których brakuje Ci przestrzeni. Na przykład w pozycji bocznego kąta, jeżeli chcesz odłożyć dłoń na matę, ale nie dosięgasz, możesz użyć wałka, odłożyć go pod dłoń i oprzeć na nim rękę, tak aby utrzymać otwartą klatkę piersiową. Również na przykład w pozycji jaszczurki, jeżeli jest to dla Ciebie zbyt intensywna pozycja, weź wałek i odłóż dłonie na wałku, tak aby Twoje ciało było wyżej, a Twoje plecy utrzymały prostą linię. Wałki do jogi również możesz wykorzystywać w pozycjach siedzących, na przykład w pozycji bohatera, umieścić sobie wałek między nogami, usiąść na nim pośladkami. Jest to też bardzo fajna forma dla osób, które w siadzie na piętach odczuwają dyskomfort w stopach lub w kolanach. Twoje biodra są wyżej i jest to łagodniejsza wersja. Również przez to, że biodra są wyżej, prościej jest utrzymać proste plecy. I tak samo możesz wykorzystywać sobie wałek w siadzie skrzyżnym, tak aby Twoje biodra były wyżej, a Twoje plecy proste. Wałki do jogi to bardzo przydatny dodatek do praktyki i tak naprawdę używaj go zawsze, kiedy tylko przyjdzie Ci na myśl, że byłoby Ci przyjemnie wykonać jakąś pozycję z wałkiem lub wesprzeć się jego pomocą. Pamiętaj, aby praktykować intuicyjnie. Nasze ciała często nam podpowiadają: oj, tutaj potrzebuję wsparcia, tutaj przydałoby się coś podłożyć. Wówczas warto sięgnąć po wałek, mały bądź duży, taki jaki lubisz, i z przyjemnością wprowadzać ten element do swojej praktyki. Mam nadzieję, że ten filmik i kilka przykładów, które pokazałam Ci, jak używać wałka, pomogą Ci w Twojej praktyce. Oczywiście, jeżeli masz pytania i nie jesteś czegoś pewna, czegoś pewny, daj znać w komentarzu czy na Instagramie, na pewno Ci odpowiem. A tymczasem życzę Ci miłych, pięknych praktyk z wałkami, dużo relaksacji i do zobaczenia na kolejnych praktykach, na kolejnych pogadankach.